Halo, alo, witam Państwa w teleturnieju Miliozjeby. W dzisiejszym to ja wasz ulubiony prowadzący Jasio Mikrofalówka. Jak wszyscy wiedzą, do dzisiejszego finału przeszedł jeden z naszych najmniej lubianych uczestników, czyli Devin. Devin, przywitaj się z Państwem. Cześć wszystkim, miło mi was po... Nie no, żartuję, nikt nie chce nawet na ciebie patrzeć, a co dopiero cię słuchać. Hahaha, ale żarty na bok, Devin, oto nasze finałowe pytanie. Zostajesz sam ze swoją dziewczyną w mieszkaniu, bo twoi współlokatorzy wyjechali, co robisz? A. Pomagasz jej w przygotowaniu posiłku. B. Proponujesz jej wspólne obejrzenie filmu lub serialu. C. Wdajesz się z nią w rozmowę o jej zainteresowaniach dniu lub ogólnym nastroju. D. Postanawiasz się zbombować jak świnia bez honoru.
Hmm.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Ale...
Myślę, że wybiorę jedyną słuszną odpowiedź, czyli odpowiedź D. Gratulacje, zaznaczyłeś prawidłową odpowiedź, brawo Devin, wygrałeś główną nagrodę, czyli wspólny prysznic z prowadzącym i wycieczkę do zakładu karnego Bytom. Pozdrawiamy i widzimy się w kolejnym odcinku naszego teleturnieju.
Cały odcinek na kanale YouTube.